Na wstępie tego materiału chciałem jeszcze wam szybciutko powiedzieć, że w pewnym miejscu na kordach, które wyświetlam wam się w losowym momencie na filmie, schowałem tyle UK'sów, ile mi zostało z tego odcinka, dlatego mam nadzieję, że obejrzycie dokładnie i jakiś szczęśliwiec to zgarnie, ponieważ no troszkę to UK'sów jest i mam nadzieję, że przydadzą się wam i wam dropną jakieś co najmniej z nich 3-4 baconiki, więc to na tyle z początku. Zapraszam was do oglądania materiału. A jeszcze jedno, bo nie wiem, czy powiedziałem, najlepiej jakbyście zostawili łapkę w górę, subskrypcję i komentarzyk jakiś milutki, to przypnę serduszko. Dzięki. Witam was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Adams i witam was w kolejnym odcinku na tym kanale. Dzisiaj jesteśmy na serwerze nie innym jak juhc.pl i będę nagrywał odcinek z czego będę nagrywał odcinek? I w dzisiejszym odcinku będę tepał się do losowych graczy i jeżeli ktoś będzie robił coś, co mnie zaintryguje, zaciekawi, albo coś, no to dam im parę UK'sów. Przygotowałem sobie 32 UK'sy na to nagranie i mam nadzieję, że gracze się popiszą i zrobią coś ciekawego, także widzimy się za sekundkę. Tepnąłem się do pierwszego gracza, ale on tutaj awczy. W ogóle na serwerze jest 45 osób, więc spoko liczba. W ogóle wy też możecie wbić i będzie spoko. Dobra, tepnijmy się do kogoś innego. A tutaj pod linią PvP to nie wiem, czy ja tutaj chcę rzucać, bo tutaj to będzie niezła zadyma, ale tepnijmy się do kogoś, kto może, nie wiem, gdzieś buduje gildię albo coś. O, tutaj gość biegnie i nie wiem, po co on tak biegnie. O, dobra, tepnąłem do jakiegoś gracza i mam nadzieję, że tutaj mogę jakiegoś lekkiego trolla zrobić. O, idealnie. Ale on stąd wyszedł. Ale on stąd wyszedł. O, dobra, tutaj gość nie ogarnie, co się dzieje. Post 1. Źle napisałem komendę. Post 1. Post 2. I replace 49 na... Na co możemy mu zamienić? Może na blok emeraldu. Dobra, gość ma mindfucka. Nie wie, o co chodzi.
Zawołał kolegę, bo nie wie, o co chodzi. Zobaczył, że jest normalnie. Dobra, to ja szykuję komendę. A nie, tutaj jest normalnie. Dobra, gość nie wie, co się dzieje. Dobra. Dobra, czat. Dobra, wyszło tutaj lekkie zamieszanie. I dropnę im parę tutaj case'ów. Niech się pobawią. Tylko troszkę. I w sumie tyle. Ponieważ nie sądziłem, że komuś będę robił jakiegoś trolla. Dobra, niech się podzielą porówno, jak tam uważają. Ja tepnę się do jeszcze jakichś osób może. O. S. Klapiczek. Co on robi? A, kopie po prostu. Nic więcej, nic specjalnego. Mam jeden dobry plan, ale to wymagałoby dwóch osób. Co można mu zrobić? On w ogóle jest w jakiejś wiosce. W sumie tutaj w wiosce łatwo można sobie nafarmić pszenicę, żeby zrobić chlebki, ponieważ są potrzebne na gildię. Może mu przeszkadzam trochę. Dobra, czat, goni mnie. Masz, weź UK's, zostaw mnie w spokoju. Nie wziął? Co? Nie, gościu, nie, zostaw mnie, zostaw mnie, ja ci daję UK'sy. Czemu on mnie chce bić? Proszę, UK'sy, UK'sy, weź UK'sy. UK'sy dla ciebie. O, jeszcze na Blazing Packu gra. Dobrze, pięknie. Jeszcze tak w trakcie materiału chciałem wam powiedzieć, że mam parę pomysłów, co można zrobić, jakie odcinki można nagrać na JUHC. Jednakże one mi się szybko skończą, te pomysły, więc jeżeli ktoś chce, ma jakiś fajny pomysł, no to zachęcam do napisania w komentarzu i wszystkie przeczytam i będzie PogChamp. No dobra, tutaj jest gracz na spawnie i dobra, jaki on ma kill-off? Musimy zobaczyć, jaki on ma kill-off. To jest Rafik. On ma kill-off 5, 3, 3, 5, 3 po prostu. Zmieńmy mu na... To zróbmy tak. Weźmy jakiś kill-off.
I dobra, i zenchantujmy go na 3. Ale to nie ten. 3, 3. I po prostu ja mu podmienię te kilofy. Infsirafik. Tu jest jego kilof, tu jest trójka. Ciekawe, czy się zorientuje. Chyba się nie zorientował nawet. Co on? Dobra, widzę, że Rafi Sky kompletnie nie ogarnia, jaka jest różnica pomiędzy kopaniem kilofem 6, 3, 6, 3, 5, 3, a 3, 3, więc no nie wiem. O, ale tutaj na czacie wyświetliło się, że ktoś znalazł cheatera, więc się tepnijmy do waperka. I ojej, no ja nie dam rady. Dobra, tutaj jest już jakiś inny administrator, więc on się raczej tym zajmie. Ja podczas nagrania nie będę nikogo sprawdzał, bo nie wyobrażam sobie, jak to mógłbym zainicjować, zrobić. Dlatego... Czy mogą mi nie pisać na tym Messengerze, jak nagrywam? I myślę, że na zakończenie takiego odcinka zostało mi troszkę tych U-case'ów. Weźmy na przykład, nie wiem, z 5. Włóżmy tutaj do skrzynki dla jakiegoś biednego gracza, jak będzie, żeby zaczął przyjemnie swoją edycję. A z tymi U-case'ami dwa sobie otworzę i wypadło mi, o, 32 M. To można sprzedać za dobrą sumkę w sklepie. A te 15 po prostu schowam i kordy wyświetlały wam się na ekranie. Także to było na tyle w tym odcinku. Mam nadzieję, że taki odcinek wam się spodobał, że było całkiem fajnie, całkiem ciekawie. I pamiętajcie, żeby napisać swoje pomysły na odcinek. I w dzisiejszym nagraniu niestety nie było do rozlosowania rangi, ale za to schowałem wam case'y, więc mam nadzieję, że też spoko. Nie tylko VIP-em na JUHC człowiek żyje, więc case'y też się wam przydadzą, żeby mieć lepsze itemki i w ogóle wszystko.